Instytut Polityki Energetycznej im. Ignacego Łukasiewicza prowadzi projekt Polsko-węgierska współpraca na rzecz bezpieczeństwa energetycznego w kontekście transformacji energetycznej i konkurencyjności gospodarki. Zaangażowani w projekt badacze z Polski i Węgier analizują wektory polityki energetycznej obydwu państw, pokazują podobieństwa i różnice oraz próbują znaleźć pole do zacieśnienia współpracy. Współpracy w kontekście transformacji energetycznej oraz budowy konkurencyjności ekonomicznej obydwu gospodarek. Projekt jest współfinansowany ze środków otrzymanych od Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. A o roli gazu w miksie energetycznym Polski i Węgier rozmawiamy z doktorem habilitowanym Mariuszem Ruszelem, profesorem Politechniki Rzeszowskiej oraz prezesem Instytutu Polityki Energetycznej. Witam Cię, Mariusz.
Witam serdecznie.
Może na początku zapytajmy, jakie są podobieństwa i różnice między obydwoma państwami, jeśli chodzi o udział gazu w miksie energetycznym?
Obydwa państwa, Polska i Węgry, to państwa, które mają dosyć podobne doświadczenia historyczne. No, można powiedzieć, że na przełomie lat 70. właściwie wtedy tak naprawdę rozpoczęto budowę infrastruktury gazowej w obydwu państwach i w tym okresie sowieckim, kiedy byliśmy państwami satelickimi, po podziale na Europę Wschodnią i Zachodnią, były budowane gazociągi, tłocznie gazu, podziemne magazyny gazu i to wszystko było robione zgodnie z taką logiką, która prowadziła do tego, że gaz ma być ze wschodu przesyłany na zachód. A więc Węgry i Polska to między innymi kraje tranzytowe dla przesyłu tego surowca, dla gazociągów typu Braterstwo, Jamał Europa i ich rola jako rola państw tranzytowych, ale jednocześnie ta infrastruktura była tak zbudowana, że te państwa stosownie do rozbudowanej infrastruktury zaczęły podpisywać kontrakty długoterminowe, no i uzależniły się od Federacji Rosyjskiej dzisiejszej, jeżeli chodzi o dostawy gazu ziemnego. Więc to jest jak gdyby pierwsze takie podobieństwo historyczne, a więc podobne doświadczenia. Druga kwestia, co jest bardzo ważne i bardzo ciekawe, zarówno Polska, jak i Węgry to są państwa, które wydobywają swój własny gaz. Węgry wydobywają go teraz trochę mniej. To wydobycie jest mniej więcej na poziomie 1,5 miliarda metrów sześciennych, ale jeszcze kilkanaście lat temu Węgry wydobywały prawie 8 miliardów. A więc to wydobycie było...
Jaki to jest procent w całym bilansie wykorzystania gazu?
Węgry wykorzystują dzisiaj około 10 miliardów metrów sześciennych rocznie. Więc kilkadziesiąt lat temu to wydobycie było bardzo duże. Na dzień dzisiejszy około 1,5 miliarda, więc około 15% zaspokojenie własne. Polska wydobywa niecałe 4 miliardy przy rocznym zużyciu na poziomie 19,6 miliarda, a więc obydwa państwa mniej więcej na poziomie 15% Węgry, około 20% Polska są samowystarczalne energetycznie. To jest taki drugi, można powiedzieć, przykład podobieństwa jeżeli chodzi o sektor gazowy. Trzecim jest to, że obydwa państwa na dzień dzisiejszy są uzależnione od Federacji Rosyjskiej. Węgry w 100%, bo importują około 8,6 miliarda i cały ten import pochodzi de facto z Rosji. Natomiast Polska importuje około 75% wolumenu importowanego gazu z Federacji Rosyjskiej w ramach kontraktu jamalskiego, który wygasa w roku 2022, czyli w przyszłym roku.
No, Polska bardzo dużo zrobiła w kierunku dywersyfikacji źródeł zaopatrzenia gazu. Będziemy mieli prawdopodobnie gaz ze Stanów Zjednoczonych, dostawy z Kataru. Jest także mowa o ukończeniu gazociągu, który połączy nas z Norwegią. Jak ta sprawa wygląda w przypadku Węgier? Czy tam też jest mowa o dywersyfikacji? Czy może ta dywersyfikacja, czy dywersyfikacja kierunków jest największą różnicą między naszymi państwami?
No zdecydowanie ta polityka dywersyfikacji jest zupełnie, zupełnie odmienna, bo w przypadku Polski możemy mówić o takich projektach, które mają na celu zdywersyfikowanie struktury kontraktów gazowych. I myśmy tych kontraktów jako Polska zawarli właściwie kilka, bo Polska podpisała, właściwie polska spółka PGNiG podpisał kontrakt z Katargazem na dostawy na dzień dzisiejszy prawie 2,7 miliarda metrów sześciennych rocznie, ale też podpisaliśmy kontrakty z amerykańskimi spółkami Centrica, Venture Global LNG, Cheniere czy Port Arthur LNG. I tutaj te kontrakty to są kontrakty długoterminowe z Amerykanami. Podpisaliśmy kontrakty do roku 2043, trzy spośród czterech, które wymieniłem. Z firmą Centrica jest to do roku 2022, ale to tylko było 9 dostaw LNG. Pozostałe kontrakty to są kontrakty na kolejno 2,7 miliarda, 1,95 i ponownie 2,7 miliarda metrów sześciennych. A więc można powiedzieć, że ta struktura kontraktów, które zawarliśmy, ma na celu wypełnienie możliwości przepustowości terminalu LNG w Świnoujściu, który ma poziom 7,5 miliarda metrów sześciennych rocznie, a nawet te kontrakty, które zawarliśmy, przewyższa ten poziom. Bo nie zapominajmy, że terminal ma dodatkowy zbiornik, który nam pozwala go rozbudować do około 10 miliardów metrów sześciennych. I jest też dyskusja o tym, aby na Pomorzu zrobić tak zwany pływający, czyli floating LNG na poziomie około 4 miliardów metrów sześciennych. W tym wszystkim jest Baltic Pipe, który kończymy. On będzie pozwalał na dostawy 10 miliardów metrów sześciennych z Norwegii, ale co ciekawe, Amerykanie kilka lat temu sprzedali polskiej spółce PGNiG norweskie złoża. Więc my w Norwegii jako Polska, jako PGNiG, spółka Skarbu Państwa, mamy koncesję na gaz Niektóre kupiliśmy od Amerykanów, niektóre od Norwegów. Na dzień dzisiejszy PGNiG ma 60 koncesji w Norwegii.
Czyli można, podsumowując tę część, polska dywersyfikacja to jest kierunek atlantycki, a w przypadku Węgier to jest...
To znaczy Polska się wpisała w tak zwany projekt wspólnego zainteresowania korytarz gazowy północ-południe, który jest promowany przez Unię Europejską, a więc my udrażniamy na północy infrastrukturę, która pozwala nam na dostawy gazu, podpisujemy kontrakty pozwalające na dywersyfikację z różnych źródeł i kierunków. Równolegle rozbudowujemy infrastrukturę wewnątrzkrajową, czyli nowe tłocznie gazu, które będą pozwalały na tłoczenie gazu z północy na południe, a nie tak jak dotychczas ze wschodu na zachód, gdzie główną tłocznią jest tutaj Jarosław. My będziemy musieli te tłocznie i ten system przebudować, zwiększyć przepustowości, to się aktualnie dzieje, gazociągów z północy na południe i docelowo, jako następny etap, rozwinąć połączenia ze Słowacją. W przyszłym roku, w pierwszej połowie 2022 mamy zakończyć interkonektor gazowy ze Słowacją, żeby ten gaz mógł płynąć potencjalnie dalej, aż do terminalu LNG na wyspie Krk na Chorwacji. Z drugiej strony są Węgry, które przyjęły zupełnie inną optykę. Można powiedzieć, że węgierska strategia energetyczna w obszarze dostaw gazu bardziej skoncentrowana jest na stałej relacji z Federacją Rosyjską i na pewnej wierności politycznej, ponieważ Węgry nie tak dawno, miesiąc temu, właściwie półtora miesiąca temu, zawarły kolejny kontrakt gazowy z Federacją Rosyjską, który będzie obowiązywał do roku 2036. To jest przedłużenie umowy o 15 lat na dostawy 4,5 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie. Ktoś by powiedział, że jest to mniej więcej połowa rocznego zapotrzebowania, ale tutaj bardzo ważna rzecz. Węgry przyjmują w tym momencie takie rozwiązania na poziomie ciepłownictwa, które spowodują, że w nadchodzących latach konsumpcja gazu na Węgrzech ma się zmniejszyć prawie o 3 miliardy. Czyli zakłada się, że rozwój energetyki odnawialnej, rozwój elektrowni jądrowej w Paks, którą de facto też rozbudowuje rosyjska firma Rosatom, spowoduje zmniejszenie zapotrzebowania na gaz o około 3 miliardy, więc te dostawy z Rosji plus wydobycie własne, to już będzie taki poziom, który może Węgrom zabezpieczać praktycznie całość potrzeb. Węgry też na dzień dzisiejszy zdecydowały się na Przedłużenie tej umowy z Rosjanami i Węgry też w ostatnim roku sprowadziły prawie dwa razy tyle gazu, ile potrzebowały, z tego względu, że Węgry ten gaz reeksportują. I to jest bardzo ciekawe, bo podpisując umowę z Rosjanami, Węgry zdecydowały się na odbiór gazu od 2020 roku z gazociągu Turkstream, czyli z południa. Ten gaz będzie docierał przez Serbię, a więc przez Bałkany. Tym samym nie będzie dostaw gazu przez Ukrainę. Czyli Węgry w sposób świadomy podjęły decyzję polityczną, która pozwoli Rosjanom rozgrywać swoją politykę zagraniczną względem Ukrainy. I co ciekawe, w ostatnim roku to właśnie Węgry są państwem, jednym z dwóch obok Słowacji, które najwięcej reeksportowały gazu na Ukrainę. Czyli mamy do czynienia z takim bardzo ciekawym układem gry geopolitycznej, którą prowadzą Węgry, bo z jednej strony świadomie doprowadzili do obniżenia pozycji tranzytowej Ukrainy, z drugiej strony kupują dosyć dużo gazu rosyjskiego, bo Węgry też kupują gaz z Austrii i to jest też gaz rosyjski, który jest z Nord Streamu na rynku krótkoterminowym i spotowym. I te nadwyżki gazu, które Węgry kupują, odsprzedają Chorwacji i odsprzedają de facto Ukrainie. Czyli tak naprawdę dla Węgrów ta decyzja była dosyć korzystna, bo z jednej strony świadomie pozbawili Ukraińców możliwości zachowania pozycji tranzytowej, ale z drugiej strony to właśnie Węgry na dzień dzisiejszy sprzedają Ukrainie gaz, czyli dbają również o swój dochód dla rynku, bo z analiz Eurostatu, ja przeprowadziłem takie badania, że porównałem cenę gazu za ostatnie 6 lat, wynika, że Węgry mają absolutnie najniższą cenę gazu w całej Unii Europejskiej. W pierwszej połowie 2021 roku węgierscy odbiorcy w postaci gospodarstw domowych płacą 0,0307 euro za kilowatogodzinę.
Ile płaci, no podajmy to może nie w forintach, ale w euro, ile płaci odbiorca, końcowy odbiorca na Węgrzech, a ile dla porównania końcowy odbiorca w Polsce?
Odbiorca końcowy na Węgrzech płaci 3 eurocenty za kilowatogodzinę, natomiast dla porównania w Polsce jest to 3 prawie przecinek 8 eurocenta za kilowatogodzinę, a więc ta różnica procentowo jest znacząca. I to jest cena dla gospodarstwa domowego, ale co jest ciekawe, dużo ważniejszy jest przemysł.
A węgierski przemysł płaci za gaz już tylko 2,2 eurocenty za kilowatogodzinę i to jest absolutnie najniższa cena gazu dla biznesu w Europie. Dla porównania polski przemysł płaci 2,8 eurocenta za kilowatogodzinę. I tu jest jeszcze jedna ciekawostka, bo dzisiaj w listopadzie 2021 roku jest taka gorąca dyskusja, że w całej Europie o kilkaset procent przez zmniejszenie dostaw rosyjskiego gazu do magazynów w Europie w ogóle gaz podrożał. Na giełdzie, na giełdach europejskich i tak dalej. I wszystkie kraje Unii Europejskiej odczuły podwyżki gazu ziemnego w październiku, poza jednym wyjątkiem. Węgry. Węgry nie odczuły w ogóle podwyżki rosyjskiego gazu, wręcz przeciwnie, delikatnie ta cena się obniżyła. Co to oznacza? To oznacza, że w sposób świadomy Federacja Rosyjska poprzez pewne instrumentarium jest w stanie zwiększyć konkurencyjność na przykład sektora chemicznego. No bo największym konsumentem gazu jest sektor petrochemiczny, na przykład taki koncern MOL, który jest większy od Orlenu, który jest potężnym koncernem, dla którego cena gazu jest bardzo ważna.
Większy od Orlenu chyba.
I teraz w momencie, kiedy Węgry mają możliwość dostaw dla tego owego koncernu najtańszego gazu, to i każdy produkt petrochemiczny, ale i chemiczny, zakłady azotowe dla rolnictwa, etc., on jest tańszy. Przez co, jeżeli on jest tańszy, no to łatwiej tak naprawdę Węgrom zbudować przez to tańszy produkt dla odbiorcy końcowego. Węgrzy jako społeczeństwo płacą mniej za gaz, węgierski biznes płaci mniej za energię. I tu jest jeszcze jedna ciekawostka, bo 50% energii elektrycznej na Węgrzech powstaje z elektrowni jądrowej, 30% z gazu, który już wiemy, że jest bardzo tani, więc ten prąd wytworzony z gazu też jest tani. Ale co jest jeszcze ciekawsze, było takie porównanie dotyczące ceny energii elektrycznej wyprodukowanej z elektrowni jądrowej właśnie w elektrowni Paks i okazuje się, że ta cena kilowatogodziny wyprodukowanej z tej elektrowni jest też bardzo niska. Ja przypomnę tylko, że Rosjanie również dostarczają paliwo jądrowe w ramach kontraktu z Węgrami. Te umowy nie są publicznie dostępne, ale analiza ceny końcowej dla odbiorcy końcowego, która już jest publicznie dostępna na stronie Komisji Europejskiej, może prowadzić do dosyć prostego wniosku, że za to, że Węgrzy podejmują określone decyzje polityczne, które umożliwiają Federacji Rosyjskiej rozgrywanie geopolityki w Europie, otrzymują nagrody, a tymi nagrodami mogą być rekordowo niskie ceny surowców energetycznych, tudzież paliwa jądrowego, które powodują, że węgierska gospodarka, i tu też taka ciekawostka, ponieważ nie tak dawno, a właściwie chyba pod koniec Pierwszej połowy tego roku OECD podała informację na temat prognoz wzrostu gospodarczego, czyli PKB. My dzisiaj w Europie mówimy o tym, że jest inflacja, że jest kryzys, że wszyscy dostają po kościach, no bo tak jest. Ale OECD podało niedawno prognozę PKB dla Węgier na rok 2021 i na rok 2022. Tutaj ciekawostka. PKB na Węgrzech w tym roku wzrośnie o 4,6%, a w przyszłym roku o 5%. Co to powoduje? Że Węgry poprzez energetykę bardzo mocno wzmacniają sobie gospodarkę, tworzą nowe miejsca pracy, wzmacniają konkurencyjność, a partia rządząca zyskuje poparcie społeczne. Bądź też ma instrument stabilizowania tego, żeby go nie straciła, bo na Węgrzech też oczywiście ma miejsce pewien proces rywalizacji wewnątrzpartyjnej, jak w każdym państwie.
No to jest jeden z wniosków. Inny wniosek, troszkę już geopolityczny, który też jest zawarty w publikacjach ekspertów zaangażowanych w projekt finansowany przez Instytut Felczaka, jest taki, że polityka Węgier negatywnie wpływa na solidarność europejską, ale też negatywnie wpływa na współpracę czy potencjalną współpracę państw inicjatywy Trójmorza.
Tak, z tego względu, że jak popatrzymy na to, jakie interkonektory gazowe Węgry w najbliższym czasie chcą rozbudować, no to niestety nie są to dobre informacje, ponieważ o ile Polska chce budować korytarz północ-południe, o tyle Węgry tak naprawdę już dzisiaj podkreślają, że dla nich rozbudowanie połączenia w postaci interkonektora węgiersko-słowackiego nie jest priorytetem. Mało tego, jak zobaczymy, jakie są plany dotyczące przepustowości, to dostrzeżemy, że ten interkonektor będzie pozwalał na eksport gazu z Węgier na Słowację na poziomie 1,8 miliarda, a import 4,5 miliarda. Jest to relatywnie niewiele. Natomiast niezależnie od tego połączenia, Węgry z kierunku południowego dążą do rozbudowy interkonektora gazowego z Rumunią na poziomie 1,7 miliarda metrów sześciennych i co jest bardzo ważne, rozbudowę interkonektora z Serbią do 4,8 miliarda metrów sześciennych i rozbudowę interkonektora również z Chorwacją. Węgry też mają bardzo mocno rozbudowany interkonektor w tym momencie z Austrią, ponad 5,7 miliarda metrów sześciennych, no i przepustowość interkonektora z Ukrainą też 17,5 miliarda metrów sześciennych. I tutaj rysuje nam się taki bardzo prosty obraz, w co grają Węgry. Węgry grają w stanie się regionalnym hubem gazu.
Węgry chcą doprowadzić do tego, że pójdą w stronę elektryfikacji, jeszcze mocniej rozwiną elektrownię jądrową, rozwiną energetykę odnawialną, będą jednocześnie schodzić z gazu, ponieważ taka jest strategia i ona jest dosyć widoczna, ale będą niezależnie od tego, że z gazu będą schodzić, to będą go kupować. Po co? Po to, żeby go odsprzedawać, między innymi Ukrainie, między innymi sąsiadom na południu, czyli tak naprawdę Węgry jak gdyby stają się trochę tutaj takim państwem, które prowadzi własną politykę energetyczną w taki sposób, aby stać się reeksporterem rosyjskiego gazu. Węgrom nie zależy na reeksporcie gazu
Własnego na przykład?
własnego, transatlantyckiego, tylko rosyjskiego.
Czy...
I tutaj niestety, ale wszystko wskazuje na to, że Węgry mogą być bardzo skuteczne w tym wszystkim. No bo skoro Rosja dostarcza im bardzo tanio gaz i jeżeli oni go będą chcieli reeksportować, to będą mieli instrument grania ceną. Czyli będą go mogli też reeksportować na przykład po takich cenach, że on będzie konkurencyjny. Więc myślę, że będą grali w to, aby utworzyć giełdę energii i aby poprzez spółki córki w państwach sąsiadach tradować gaz na giełdach państw sąsiednich i doprowadzać do zwiększenia wolumenu reeksportu rosyjskiego gazu. Przypomnę jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Węgry mają potężne magazyny gazu, większe od naszych. My mamy magazyny na poziomie 3 miliardy przy konsumpcji prawie 20 miliardów. Węgry mają magazyny na ponad 6,3 miliardy przy dużo mniejszej konsumpcji. Więc Węgry mogą dodatkowo bardzo dużo gazu zmagazynować. Mają też tak skonstruowane magazyny, że są dużo lepsze od naszych. Dlaczego? Bo nasze magazyny wszystkie, mamy 7 magazynów, pozwalają na pobranie zaledwie 53 milionów metrów sześciennych w 24 godziny. Węgierskie pozwalają na pobranie 78 milionów metrów sześciennych w 24 godziny. W sytuacji jakiejkolwiek kryzysowej na Węgrzech lub w państwie sąsiednim, to Węgry mają większe możliwości reagowania kryzysowego niż Polska, pomimo że są krajem dużo mniejszym i pomimo że są krajem, które konsumuje dużo mniej gazu.
Polska także ma ambicje do bycia hubem gazowym dla Europy Środkowej, dla państw Trójmorza. Kto ma większe szanse i kto ma większy potencjał do bycia hurtownikiem w świetle tego, co mówisz? Czy Polska, czy Węgry? Czy Polska, która dywersyfikuje źródła zaopatrzenia, czy Węgry, które mają też dobre położenie geograficzne i dobrą infrastrukturę?
Z jednej strony Węgry, które będą miały większe możliwości do tego, żeby reeksportować rosyjski gaz, z drugiej jednak strony Polska, co prawda będzie zwiększać zapotrzebowanie gazu stosownie do planów gaz systemu, to ma być około 30 miliardów metrów sześciennych w perspektywie dekady. Jednakże to, że my udrażniamy korytarz północ-południe i będziemy rozbudowywać docelowo w dalszym etapie interkonektor gazowy ze Słowacją i z Czechami, który również w połączeniu gazowym z Węgrami w dół poprzez Słowację będzie tak naprawdę stwarzał dla tych państw dostęp do basenu Morza Północnego, to może to spowodować do Bałtyku, do basenu Morza Bałtyckiego. Może to spowodować, że wyobraźmy sobie taki scenariusz, że następują zmiany polityczne. No bo my to wszystko rozpatrujemy w sytuacji, że określeni politycy rządzą na Słowacji, w Czechach i na Węgrzech. Ale nie zapominajmy o tym, że mamy rotację w postaci wyborów. I teraz w sytuacji, kiedy w jednym z państw, na przykład z krajów Grupy Wyszehradzkiej, doszłaby do władzy opcja polityczna, która by była bardziej zorientowana na politykę transatlantycką, i gdyby Stany Zjednoczone zdecydowały się wzmocnić proces kontraktów wojskowych obarczonych na przykład dodatkową klauzulą w postaci dostaw gazu, no to wtedy mielibyśmy gotową infrastrukturę energetyczną do tego, żeby te państwa jednak decydowały się na odchodzenie od rosyjskich dostaw na rzecz zwiększenia chociażby dostaw gazu transatlantyckiego. Państwem, który tak naprawdę jest w stanie doprowadzić do tego, żeby gaz poprzez Polskę płynął dalej, nie są do końca Polacy. My możemy próbować, ale żebyśmy stali się takim mocniejszym, można powiedzieć, hubem gazowym w tej części Europy, my potrzebujemy tutaj politycznego wsparcia Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? No bo reeksport węgierskiego gazu jest dlatego możliwy, że proces ten wspierają Rosjanie. Jeżeli Amerykanie w sposób podobny wspieraliby nasze działania związane z dążeniem do reeksportowania gazu dla krajów Europy Środkowo-Wschodniej i również dostaw gazu na Ukrainę, to wtedy również my bylibyśmy też skuteczni. I wtedy mogłoby wyglądać to w ten sposób, że zarówno Węgrzy reeksportowaliby gaz rosyjski, jak i Polacy reeksportowaliby gaz transatlantycki. Natomiast w dłuższej perspektywie czasu nie można wykluczyć też tego, że przy zmianach politycznych na Węgrzech może Węgry zdecydują się również na zmianę kontraktu gazowego względem Federacji Rosyjskiej. I na sam koniec jedna bardzo ważna rzecz, o której zapominamy. My tu dzisiaj dyskutujemy o gazie, ale jutro będziemy ten gaz mieszać z wodorem.
Te rury, które my budujemy, dzisiaj wykorzystujemy do przesyłu gazu, ale może za kilka lat, może za 5, to już będzie gaz połączony z wodorem, a może w dłuższej perspektywie czasu będziemy dyskutować o dywersyfikacji wodoru. I tutaj Węgry nie są związane długoterminowym kontraktem z Rosjanami i tutaj otwiera się nowe przedpole do tego, żeby układać politykę dostaw w Europie Środkowo-Wschodniej. I spośród wszystkich państw Grupy Wyszehradzkiej najlepszą pozycję mają Polacy. Nie tylko dlatego, że współpracujemy ze Stanami i mamy dostęp do Morza Bałtyckiego, ale dlatego, że wszystkie te kraje typu Czechy, Słowacja, Węgry zdecydowały się na głęboko idący proces prywatyzacji, tracąc kontrolę nad swoją infrastrukturą gazową. W przypadku Polski my jesteśmy takim państwem, które nie sprywatyzowało nic z tak zwanej infrastruktury strategicznej. Wszystko, co jest strategiczne w obszarze gazu, albo należy do Gaz Systemu, albo do PGNiG-u. Więc w momencie, kiedy dojdzie do układania relacji w obszarze wodorowym, kluczowe znaczenie będzie miało też to, kto jest właścicielem infrastruktury. Jeżeli my jesteśmy tym właścicielem, będziemy mieli lepszą pozycję startową w rywalizacji o geopolityczne czy geoekonomiczne również projekcje rozpływu wodoru w tej części Europy.
Bardzo ciekawa konkluzja. Dziękujemy bardzo. O gazie w miksie energetycznym Polski i Węgier rozmawialiśmy z doktorem habilitowanym Mariuszem Ruszelem, profesorem Politechniki Rzeszowskiej i prezesem Instytutu Polityki Energetycznej imienia Łukasiewicza. Rozmawiał Adam Cyło. Dodajmy jeszcze, że rozmowa odbyła się w ramach projektu współfinansowanego ze środków otrzymanych z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka, a wszyscy zaangażowani w projekt eksperci wypowiadają się we własnym imieniu. Nie jest to stanowisko Instytutu Felczaka. Dziękujemy bardzo, rozmawiał Adam Cyło.
Dziękuję bardzo.